Akt Zawierzenia Rosji, Ukrainy i całej ludzkości Niepokalanemu Sercu Maryi. Papież Franciszek odmówi z całym światem w piątek 25 marca 2022 roku o godzinie 17. Kto może, niech się włączy w tę modlitwę, nawet dziś lub jutro, o dowolnej porze. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O Maryjo, Matko Boga i Matko nasza, w tym czasie próby zwracamy się do Ciebie. Jako nasza Matka kochasz nas i znasz nas. Żadna troska naszych serc nie jest przed Tobą zakryta. Matko Miłosierdzia, jakże często doświadczaliśmy Twojej uważnej opieki i Twojej spokojnej obecności. Nie przestajesz prowadzić nas do Jezusa, Księcia Pokoju. Jednak zboczyliśmy z tej drogi pokoju. Zapomnieliśmy o lekcji wyciągniętej z tragedii ubiegłego wieku, poświęceniu milionów poległych w dwóch wojnach światowych. Zlekceważyliśmy zobowiązania, które podjęliśmy jako wspólnota narodów. Zdradziliśmy marzenia ludzi o pokoju i nadzieję młodych. Chorowaliśmy z chciwości, mieliśmy tylko o własnych narodach i ich interesach. Staliśmy się obojętni i pochłonięci naszymi egoistycznymi potrzebami i troskami. Postanowiliśmy ignorować Boga, zadawalać się naszymi iluzjami, stawać się aroganckimi i agresywnymi, tłumić niewinne życie i gromadzić broń. Przestaliśmy być stróżami naszych sąsiadów i włodarzami naszego wspólnego domu. Wojną spustoszyliśmy ogród ziemi, a naszymi grzechami złamaliśmy serce naszego Ojca Niebieskiego, który pragnie, abyśmy byli braćmi i siostrami. Staliśmy się obojętni dla wszystkich i wszystko oprócz nas samych. Teraz ze wstydem wołamy: przebacz nam, Panie, przebacz nam, Panie, przebacz nam, Panie. Święta Matko, pośród nędzy naszej grzeszności, pośród naszych zmagań i słabości, pośród tajemnicy nieprawości, jaką jest zło i wojna, przypominasz nam, że Bóg nigdy nas nie opuszcza, ale nadal patrzy na nas z miłością, zawsze gotowy nam przebaczyć i podnieść nas do nowego życia. On dał nam Ciebie i uczynił Twoje niepokalane serce schronieniem dla Kościoła i całej ludzkości. Z łaski Bożej wolisz zawsze z nami, nawet w najbardziej niespokojnych momentach naszej historii. Jesteś po to, aby prowadzić nas z czułą miłością.
Zwracamy się teraz do Ciebie i pukamy do drzwi Twojego serca. Jesteśmy Twoimi ukochanymi dziećmi. W każdym wieku dajesz nam się poznać, wzywając nas do nawrócenia. W tej ciemnej godzinie pomóż nam i udziel nam pocieszenia. Powiedz nam jeszcze raz, czy nie jestem tutaj, ja, która jestem Twoją matką? Możesz rozwiązać węzły naszych serc i naszych czasów. W Tobie pokładamy nasze zaufanie. Jesteśmy pewni, że zwłaszcza w chwilach próby nie będzie głuchy na nasze błagania i będzie nam z pomocą. To właśnie zrobiliście w Kanie Galilejskiej, kiedy stawialiście się u Jezusa, a On dokonał pierwszego ze swoich znaków, aby zachować radość uczty weselnej. Powiedziałeś Mu: nie mają wina. Teraz, o Matko, powtórz te słowa i tę modlitwę, bo w naszych czasach zabrakło nam wina nadziei, uciekła radość, znikło braterstwo. Zapomnieliśmy o naszym człowieczeństwie i zamarnowaliśmy dar pokoju. Otworzyliśmy nasze serca na przemoc i destrukcję. Jak bardzo potrzebujemy Twojej matczynej pomocy. Dlatego, Matko, wysłuchaj naszej modlitwy. Gwiazdo Morza, nie daj nam się rozbić w burzy wojennej. Arko Nowego Przymierza, inspiruj projekty i ścieżki pojednania. Królowo Nieba, przywróć światu pokój Boży, wyeliminuj nienawiść i pragnienie zemsty i naucz nas przebaczenia. Uwolnij nas od wojny, chroń nasz świat przed groźbą broni jądrowej. Królowo Różańca, spraw, byśmy zrozumieli potrzebę modlitwy i miłości. Królowo rodziny ludzkiej, pokaż ludziom drogę braterstwa. Królowo pokoju, uproś pokój dla naszego świata. Matko, niech Twoja bolesna prośba poruszy nasze zatwardziałe serca. Niech łzy, które wylałaś za nas, sprawią, że ta dolina wyschnięta przez naszą nienawiść na nowo rozkwitnie. Niech wśród grzmotu broni Twoja modlitwa zwróci nasze myśli ku pokojowi. Niech Twój matczyny dotyk uspokoi tych, którzy cierpią i uciekają się przed deszczem bomb. Niech Twoje matczyne objęcie pocieszy tych, którzy zostali zmuszeni do opuszczenia swoich domów i ojczyzny. Niech Twoje bolesne serce pobudzi nas do współczucia i natchnie nas do otwarcia drzwi i opieki nad naszymi braćmi i siostrami, którzy są zranieni i odrzuceni.
Święta Matko Boża, gdy stałaś pod krzyżem, Jezus, widząc ucznia u Twego boku, powiedział: Oto Syn Twój. W ten sposób powierzył Ci każdego z nas. Do ucznia i do każdego z nas powiedział: Oto Matka Twoja. Matko, Maryjo, pragniemy Cię teraz przyjąć do naszego życia i naszej historii. W tej godzinie zmęczona i zrozpaczona ludzkość stoi z Tobą pod krzyżem, pragnąc powierzyć się Tobie, a przez Ciebie poświęcić się Chrystusowi. Narody Ukrainy i Rosji, które czcią Cię z wielką miłością, zwracają się teraz do Ciebie, a Twoje serce bije współczuciem dla nich i dla wszystkich narodów zdziesiątkowanych przez wojny, głód, niesprawiedliwość i ubóstwo. Dlatego, Matko Boża i Matko nasza, Twojemu niepokalanemu sercu uroczyście zawierzamy i poświęcamy siebie, Kościół i całą ludzkość, zwłaszcza Rosję i Ukrainę. Przyjmij ten akt, który wykonujemy z ufnością i miłością. Spraw, aby wojna się skończyła, a pokój zapanował na całym świecie. Fiat, które zrodziło się z Twojego serca, otworzyło drzwi historii dla Księcia Pokoju. Ufamy, że dzięki Twojemu sercu pokój zagości na nowo. Tobie poświęcamy przyszłość całej rodziny ludzkiej, potrzeby i oczekiwania wszystkich ludzi, niepokoje i nadzieje świata. Niech za Twoim wstawiennictwem Boże miłosierdzie rozleje się na ziemię, a łagodny rytm pokoju na nowo naznaczy nasze dni. Matko Boża, od Fiat, na którą zstąpił Duch Święty, przywróć nam harmonię pochodzącą od Boga. Nasza, żyjące źródło nadziei, nawadniaj suchość naszych serc. W Twoim łonie Jezus przyjął ciało. Pomóż nam we wzroście komunii. Jak kiedyś chodziłaś drogami naszego świata, tak prowadź nas teraz drogami pokoju. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.